No i tak to wyglądało. A mamy tak. Dzień dobry. <laughs> Mamy szóstego stycznia, Trzech Króli, dzień wolny od pracy. Słota i po kurniku numer cztery została tylko kupka bałaganu. W tym miejscu stanie klatka na króliki. Dzisiejsze święto odebrało mi trochę godziny na zrobienie klatki, a króliki już kupiłem. Aż niemiło patrzeć na ten bałagan. Wszędzie błoto. Wczoraj próbowałem trochę sprzątnąć, zapryskałem się, tylko zaczęło padać na nowo. Jak te biedne kury mają tu chodzić? Będę musiał pomyśleć nad takimi może raszkami na taki okres, bo sam beton, posadzka betonowa się nie sprawdza. Tak samo tutaj kostka jumbo ładnie wygląda latem, ale kiedy jest błoto, to można się tylko ślizgać i jeździć jak na nartach. Klatka jeszcze nie gotowa, a króliki już są. Dzisiaj kupiłem samiczkę. Dwa razy samiec próbował na niej skoczyć, pokryć ją, ale tak coś nie za bardzo była skłonna do miłości. Na tymczasową klatkę wykorzystałem skrzynkę po kurniku numer cztery. Bardzo ładna samiczka. Nieduże pieniądze, a cieszy. Kury też. Ostatni dzień przed mrozem, niech korzystają z ogrodu, zanim mi go zmaraszą całkowicie.
Inkubator nałożony, a nadal nie widziałem, czy te koguty się sprawują. Piać pieją, bić sobą się biją, ale co do żeniaczki, to jeszcze są niesprawdzone. Pierwotnie klatka miała stanąć tu w tym miejscu, gdzie stoi teraz ten kosz. No ale tak jakoś raziło mnie to tutaj i postanowiłem, że zrobię ją tam z tyłu, a że ten kurnik już cztery lata, jak się zrobi z byle czego, to też byle długo nie potrzyma. To gumolity, ta żółta płyta P C V, wszystko fajnie jak jest wewnątrz, ale na zewnątrz to o, wszystko się kruszy, nie nadaje się. A królik co tam robi? Co? Co? Ta, siedzisz. Jeszcze nie widziałem, żeby jadła. Trochę jest wystraszona, gdzie? To w nowe miejsce. Tak, ale to jest królik, co pochodzi z miejscowości, z której jeszcze raz zobaczymy, pochodzi z miejscowości, z której pochodzi mój zięciu. Drugi. To chyba będzie porządny towar. No. Pozdrawiam cię, zięciu. <laughs> I jeszcze sobie na kurki. O, fajnie pieją. Tak w ogóle to na przebudowę to mam tutaj dużo do zrobienia. Chciałbym zrobić nowy magazynek na zboże. To może by tak rozwalić tutaj ten magazyn i zrobić tylko taką wiatę, żeby się mogły tu, żeby mogły się tutaj może kopać. Ja wiem, to nie wygląda teraz wszystko tak ładnie, ale przyjdzie lato, kiedy to przebudujemy, zaświeci słoneczko, zazieleni się trawa, będzie pięknie. Milagros, to siedzisz w tej budzie smutna, ten pies jest jakiś taki smutny mi. Zobaczymy, co robi druga króliczka. Ach, duża samiczka. A już jest ładniejsza, tak? Ty już się dasz pogłaskać, tak? Tak, już się dasz pogłaskać. To mi się podoba, już jesteś fajnie, nie? Tak, tak, tak. Panienka z Wierzbicy Górnej zaczyna kopać. Widzę. Tak jak kiedyś trzymałem króliki, przehodowałem, to mi się wydaje, że jak tak w połowie ciąży samica zaczyna kopać, to znaczy, że chyba kotna jest. No to by tak się cieszyło, jak jeśli była dwudziestego zakocona, to by tak było. Jest ciut, ciut mniejsza od tamtej, ale jest też młodsza.
Ależ ty ładna jesteś. Ależ ładna. Tak? Bardzo mi się podoba, że nie jesteś dzikus taki. A teraz może zobaczymy te nasze miniaturki. I są miniaturki. Ogryzek i Klusia. Ta, wy samczyki. Też jesteście ładne, ale wy jesteście ładne. Haha, pewnie każdy chciałby mieć takie ładne króliczki, a wy jesteście tu u kuraża. Też wam zrobimy jakąś ładną klatę, dużą, żebyście mogły trochę sobie pobiegać. O, koguty wam pięknie. Pięknie wam koguciki tutaj pieją. Jeszcze mam takie marzenie o perliczkach. Kurczę, oglądam te filmy wszędzie na YouTubie, to tak strasznie wrzeszczy. No nie wiem, czy się przekonam. Codziennie oglądam, mam już nawet, obserwuję na O L X-ie, tylko kusi kupić, ale jeśli to będzie mi tak wrzeszczeć, że nie będę miał spokoju, to nie będzie to fajnie, będzie przerąbane. U papużek też małe zamieszanie. Wczoraj zabrałem stąd jedną parkę, taką samiczkę żółtą i standardowego samczyka świergotki seledynowej i przeniosłem do tego, do woliery z przodu, tam ze wschodu. A stamtąd z kolei jedną parkę dałem tutaj. O, jeszcze zobaczmy, co te łobuzy tutaj zrobiły. Tak, tak, pięknie, tak, szalejcie, szalejcie. Miały budkę lęgową otwartą, żeby nie składały jajek. I co z nią zrobiły? O, wyżarły całe dno, gdzieś tam woda musiała się dostać. I wszystko, wszystko zniszczyły sobie całą budkę. Ale one są łobuzy, jak to wszystko szaleją. Tak, jak Romanek wchodzi do was, to jesteście zdenerwowane, tak? Bo oprócz tego, że daję wam jedzenie, to jeszcze was czasami chwytam, przenoszę gdzie indziej, próbuję parzyć. O, ten, ta siwa, ten siwy samczyk i tak samo mam taką siwą czy popielatą samiczkę, to też je oddzielę, żeby mogły być może młode właśnie w tym kolorze. Tutaj mam drugiego samczyka, ale ten mi się wydaje, że tak skolegowany był z białą samiczką. No taka parka ewentualnie też by mogła być.
Nie da się was pofilmować, nie? Nie da się pofilmować. Oj, papugi, papugi, papugi. Piękne jesteście. Wielki mróz dzisiaj przyjdzie. A wy się wszystkie tak do lęgów byście chciały szykować, nie? Oszukała was teraz pogoda. Cały czas jak wiosna, wiosenna, ciepło. Poza tym deszczem, ale was tu deszcz nie dotyka, bo macie piękne, osłonięte. Wszystko osłonięte. Suchutko macie. Przeciągów nie ma. A te dwie nimfy to mnie się wydaje, że będą samczyki. Ten biały na pewno był samczyk. Dostałem go od takiego pana, kupiłem, ale była parka. Nie byłem pewny, czy czasami nie jest spokrewniona, więc rozdzieliłem. Ale tamten z tym, ten latino, to też jest samczyk. Co prawda one się deptały, no ale to tak w przyrodzie bywa, że nie zawsze z takich związków są jajka. Przejdę teraz do woliery z przodu, do tych samych świergotek. Kury, przepuścicie mnie? Przepuścicie? Jeszcze jajka zobaczymy, czyście naniosły. Czy wy nanieśliście, naniosłyście mi jajeczek? Ładnie śpiewasz, tak? Ładnie śpiewasz. To jest kurka, ta, ta Britney Spears po kurze yy, Appenzellerze i w którymś koguciku, Maransie, może, może Marans to nie będzie. Raczej to będzie Wyandotta miniaturowa. Dwie są takie kurki, są ładne dosyć. Śpiewa, to może zacznie już nieść niedługo. O, są obok siebie. Jaka to radość jest na wybiegu. No to by godzinami tak patrzeć, no ale zamarznę tu. Jeszcze puściłbym was tam na ogródek trochę, ale tej pietruszki to mi jeszcze szkoda, żebyście mi ją załatwiły całą. A do rosołu? Jak najbardziej świeża pietruszka. E? Idę do papug.
No i jestem. Tak mnie witacie? Dzień dobry. Nowa para tutaj to samce wojują. Tą parkę, która się buja na powrozie, właśnie przeniosłem tam z tylnej woliery. Taka dosyć dekoracyjna. I nawet mi się chyba udało trafić, że to jest parka już parka. Bo są dwie takie i by istniała możliwość, <laughs> że je rozparzyłem. Ale chyba nie, są obok siebie. W tym roku jeszcze będę starał się je rozmnażać. Jak wszystko dobrze pójdzie, to na drugi rok już nie. Ten niebieski samczyk został sam. Samiczka mu padła, drugą już pochował. Nie umiem się doczekać młodych od nich. Jeszcze odwiedzimy kurnik numer jeden. Pusty, wszystko na wybiegu. Jedzonko jest. Uuu. Przez okno widok dmucha i dmucha. Karmidło będę musiał uzupełnić. Woda. Wodę trzeba uzupełnić. Oj, po królika dzisiaj jechałem, filmik sobie kręcę. A kurki spragnione? Młode kureczki. To będę się starał wypuścić. Może nie tą otworzymy. Już niedługo połączyć. Któraś tutaj ma już chyba trzy miesiące. Inne są młodsze.
Ten bursztynowy kogucik zaczyna mi się ładnie prezentować. Jest z tego ciemnooliwkowego jajka, więc może będzie ładny do pary, ale tu odpukać niemalowane, żeby czasami nie zapeszyć. Tamta popielata kurka też ładna. Tam jeszcze jedna jest taka czarna z cybeczką, albo po Green Shield, albo po Appenzellerze, ale raczej po Green Shield, bo tu są tylko z niebieskich, fakt, fakt, tak, z niebieskich jajek tu są tylko. To też ładny kogucik będzie i on chyba nie będzie duży. To tak dosyć ładnie będzie na ogrodzie, jak będzie taka różnorodność też formy. Większe, mniejsze. Tak, czarna? Byście chciały dostać robaków, to ja wam dam, tak jak zawsze, co się pojawiam, tylko że w tej drugiej części wychowalniku. No i co, jestem tutaj. O, otworzę drzwiczki. Radio przestaje grać. Zamykam, gra. Otwieram. Takie sobie tam cyrki. Ale przyszliśmy wam dać robaka, co ja tu opowiadam. O, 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 o. Przez te karmienie pół palca nie mam. O, dzikusy. Ale w ten sposób się właśnie fajnie oswaja kurki. A przy kolędzie jak najbardziej. Hodowla musi kwitnąć. Prawda, kurki? Papuszką nierozłączką włożyłem też jeszcze jedną budkę lęgową, taką małą. Bo tą, co tutaj mają, to jest na całość długość tej klatki, więc być może ona jest za głęboka. I składają jajka, ale nic nie było ani w tamtym roku. Teraz też widziałem, że są złożone, ale być może im nie odpowiada. A w tej małej będzie się czuły bardziej przytulnie i im się to nada. O.
Dobrze, kurki. Zbiorę teraz może jajka. No, to jest wczesna pora, ale jedno jajeczko już jest. Pięknie. Kurnik numer trzy. Przejdziemy do kurniczka numer dwa. Co tu jest coś, czy nie ma? A po co ty tutaj siedzisz przy tym dzikusie? Żebyś ty chociaż niosła. Nie, tutaj nie ma nic. Wczoraj było sześć jajek. I to dzisiaj może nie będzie. Wiesz to, ty ładnie zaglądasz, tak? No dobra, to przejdźmy z powrotem do jedynki. A w jedynce odstawimy tutaj. Nie ma nic. Nic. Co jest? Nic. Nic. Tutaj są. O, jest. Jedno. Drugie. Ładne. Trzecie. Czwarte. Łorany. Co to za jajo? Idziemy zobaczyć. Ja cię sunę. Jak, jakie duże. Ale duże jajo. Ciekawe, czy ma dwa żółtka? Co to za kura? Coś się wynosi? Ale to są młode kury. No przecież to jak gęsie prawie. No naprawdę. Super. To jajeczka zostają na razie tutaj. Ostatnie spojrzenie jeszcze na kurki. Tak, tu jest wszystko gra. Tutaj też gra, ale drabinkę jeszcze przystawię. Tak. Po co się mają męczyć, żeby wskakiwać na te grzędy? Swoją drogą chciałoby się już tu porządek zrobić, tak jak wszędzie na tym moim obejściu. Ale no jest tak zimno. Święto za świętem. A że na wsi mieszkam, To nie można pracować. Zresztą nigdzie nie można pracować w święto. I ostatni rzut oka jeszcze na kurki. Zanim pójdę ja na obiad, pooglądam trochę telewizję, ponudzę się i będę czekał na mróz. Co wy robicie tu jeszcze? Pokażcie. Jak ja tu nie będę miał czosnku niedźwiedziego na wiosnę, to my inaczej porozmawiamy. Inaczej porozmawiamy. Tak. Idźcie wy mi stąd. A wydzia, dziadygi. A wydzia. Wydzia. Może tam do przodu, panienko. Ty też, gdzie prowadzisz te swoje kobiety? Tobie tak dobrze tu leżeć? Tak? Ty pół apencelerko i pół jakaś tam. E? Szyba to ci stoi i tak sobie leżysz. I uważasz, że tak może być. No dobra, to ty leżysz, to ja też idę se poleżeć trochę, się pobyczyć i przyjdę za dwie godziny. Tak? O właśnie, tak będziesz ładnie robiła, tak? Ja też. No. To do usłyszenia z kolejnej relacji, w kolejnej relacji z mojego ogrodu.